Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a. I dopiero ogarnąłem, bo jednak miałem powiedzmy tam 12-dniowy, no bo to jednak jeszcze są filmy na zapas robione, nie, bo mnie przecież nie było na majówkę. I dopiero sobie przypomniałem, że ja przecież w tym nieszczęsnym samochodzie nie mam chłodnicy. I muszę znaleźć jakiś samochód. Taki z chłodnicą 7,5 litrową albo 10, bo tej 20 już nawet nie będę kradł. Chociaż to, co ten gość ma, on ma chyba 5-litrową. Nie, on ma gównianą chłodnicę bardzo. O, tamten miałby dobrą, ale... O ile ten ma w ogóle chłodnicę, tak w ogóle, bo jest samochód jeszcze bez chłodnicy. Ale to chyba nie ten. Czego tu jest tak z górki w ogóle? Nie, no nie, nie, no. Nic mi nie jest. O! O, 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 o! Kolego! Dziękuję! Co mu się stało? Znaczy nie wiem, co mu się stało w sumie, mam to gdzieś. Jedyny plus to to, że mu podwalam chłodnicę. Jaki miły gość. Kurde, jakby ten silnik się chciał jeszcze tu wsadzić. Ej! Gdzie uciekasz? Ach, wiecie co? Ja nie wiem. Nienawidzę wciskać tego silnika tutaj. Nie mieści się. Jeszcze ta chłodnica jest tak kijowo ustawiona. I to zawsze ona musi wypaść. Żeby musiał odmontować silnik. Jakby musiał sam silnik, a ta chłodnica byłaby na przykład na tyle. To nie, ona zawsze musi być na przodu, żeby na nią wiaterek leciał. No kurde. Przeskoczył to, co jest?
Zapomniałem, że ten samochód przecież sam jedzie. Na początek. Przestań mi koziołkować, jedź. Normalnie. Powiedzmy, nie wiem, tak jak umiesz normalnie, na miarę tej wspaniałej gry oczywiście. Ten film podejrzewam troszkę krótszy będzie, bo godzina, o której nagrywam ten film, jest dokładnie taka sama jak... A wiecie co, nawet pokażę. Taka jest godzina. <laughs> Więc troszkę późno, ale ten film i tak zobaczycie jutro. Znaczy, <laughs> praktycznie jutro to ja go wrzucę. Mam nadzieję, że film, który wrzucałem wcześniej, on się jeszcze nie wgrał. Mam nadzieję, że on się w ogóle w tym dniu jeszcze pojawi, bo ja lecę daily, jednak się staram. Tak jak mogę, nie? Godzina jest... No, w najlepszym razie nie najlepsza. No ale mam nadzieję, że zrozumiecie chociaż trochę. Nie mówię wam, żebyście tutaj rozumieli w ogóle i tam wybaczali, że taka godzina i coś tam. Nie, ja chciałbym tylko, żebyście tam wybaczyli, że taka godzina, a nie inna. No ale kurde, próbuję robić to daily i w sumie wychodzi tam. Co mi tak gazujesz? Czy coś mi wypadło? Nie, po prostu. O co mu chodzi? A, bo on sobie ten przyspiesza sam, to dlatego. Ja nie wiem, dziwny jest ten samochód bardzo. Bardzo dziwny jest ten samochód. I czego ja zjechałem tyle do dołu, żeby teraz wjeżdżać drugie tyle pod górkę? No o co tu chodzi? Kurde, gro, zdecyduj się na jakiś format terenu. No dobra, fajnie, że sobie jedziemy tam doliną czy kotliną, nie wiem, nie znam się na rzeźbach terenu. Bardzo fajnie, naprawdę cudowny krajobraz, tak? Naprawdę pięknie tutaj jest. Ale naprawdę? Trzeba? Dawno też nie patrzę modyfikacji, jakie są w tej grze. A mogą być jakieś takie ciekawe. Być może. Więc tak. No ale ten film, tak wracając, on będzie koszmarnie późno. Znaczy, dla was będzie o 19, z mojej perspektywy jest, kurde, źle.
Ja tam się wypowiadałem, że w wakacje już lecę się z nauką montowania tam, nie wszystko i będę montować filmy. Nie jakoś świetnie pewnie. No ale muzykę, no pewnie muzykę bym jakąś dodawał. I bym przycinał w niektórych momentach, nie? Tej serii nie, bo już nawet mówiłem, że całą chcę nagrać. Bo nie widziałem, żeby ktokolwiek tak zrobił. Nie widziałem w ogóle, żeby ktokolwiek robił, nawet na zagranicznym. Chociaż ja to moje umiejętności wyszukiwania na YouTubie to kijowe. Ale nie widziałem, żeby ktoś nagrał po całości, jak jedzie do końca, tak? Widziałem oczywiście, jak ludzie dojeżdżali do końca i tam nic nie ma, nie? Że zero ekscytacji czy coś takiego, nie? No ale z perspektywy tak jak ja patrzę teraz. Bo jakby podliczyć średni czas, powiedzmy pół godziny z 70 filmów, bo to jest chyba 60 któryś, no to prawie 70 albo 70 już. Z tych 70 filmów, powiedzmy, jakby policzyć pół godziny, to by wyszło 5 godzin na 10 filmów, czyli to by wyszło 35 godzin siedzenia, gapienia się w przestrzeń, tak naprawdę, bo tutaj nic nie ma, tu nie ma na co się patrzeć. Klikanie W, A, S, D, spacji i tyle. No i jeszcze prawy, lewy i tam machać myszką, nie? I to wszystko praktycznie, co tutaj się klika. I czasami tylko paliwo wlewa, czy coś takiego. Więc to jest okropne. To jest straszne. Większego syfu po prostu nie mogło być. I też na przykład jakby się komuś nudziło, nie? Oczywiście z tej gry sobie jakby komuś się chciało, to może sobie z niej zrobić live'a. Może taki wielki live bez snu na 3 dni zrobić, bo obstawiam, że będę jechać 3 albo więcej nawet dni. Pewnie więcej, bo teraz by wychodziło te 35 godzin, mniej więcej. Albo więcej, albo mniej, tak plus minus, nie? <clears throat> No jak na 2000 kilometrów, ledwo. 2100 chyba w tym filmie leci. Nie, 2100 już mamy. To wiecie, dużo będzie. Dużo będzie czasu. To będzie coś koło 80 godzin. Albo więcej. Prawie 90. To są prawie 4 dni. Siedzenia, tylko siedzenia przy komputerze, nie? Jedzenie, picie, spanie. Straszne. To tak patrząc, to ta gra ze średnią też moją prędkością, nie? Bo na modach to jeszcze dłużej by się jechało, bo ja mam dobry samochód. Samochód. Pojazd. Co to kurde jest? Tyle do dołu? O, no to roller coaster. Nie, no co? Gdzie jedziesz?
Odwracaj się. Ja nie wiem, czy tego filmu nawet krótszego nie zrobię, czy do... Nie, dobra, bo nie chcę, żeby film 10 minut trwał. Dobra, ale tak wracając jeszcze, bo przerwałem, kurde, z tymi ludźmi, bo zacząłem tłumaczyć w ogóle, ile czasu to zajmuje. Że teraz jak tak patrzę, bo wcześniej jak oglądałem sobie, jak ktoś dojeżdżał, taki... To było dla mnie takie, no dobra, wow, fajnie i co mu to wnosi, tak? Co mu to daje, nie? Ale teraz jak tak patrzę, to kurde, to będzie satysfakcja, jak ja tam dojadę. Patrząc, ile czasu poświęcę, no i ile też czasu poświęci taka osoba, która obejrzała wszystkie filmy, czego naprawdę, za co naprawdę szacun by był, bo kurde, wszystkie filmy polecieć. Jak tutaj coś się dzieje, to jest maksymalnie tam 2% z całego wideo, no to 2% to... Nie no, mniej, niemożliwe, żeby 2 godziny się coś działo na całą serię. I oczywiście też mówię tam pół godziny, nie? Ja tak obstawiam, że pół godziny by na przykład na jeden film było, ze względu na to, że jednak tutaj na przykład na jednym filmie przejechałem 14 km, a trwał 35 minut, jeśli dobrze pamiętam. Było to spowodowane tym, że przenosiłem się do innego samochodu. Znaczy teraz nie będę się przenosić, chyba że dodam jakiegoś moda na jakiś super mega wóz Terminatora, tak? Ale czegoś takiego na razie nie mam w planach. Tym bardziej, że komputer mi w końcu zaprotestuje od ilości modów, albo sam The Long Drive, bo mi się... Na przykład dzisiaj mi się wczytywała gra 5 minut prawie, więc źle. Jest naprawdę źle z wczytywaniem tej gry. To jest okropne. O, drugi domek. Fajnie, jeszcze jeden. Ja się nie zatrzymuję, tak mi się nie chce. Jak w coś walnę, to nie wiem, to mnie coś strzeli. Przecież wiecie co, zatrzymam się tu. Aha. Jasne. To co, podjedziesz po jeździe normalnie, w miarę? Ja naprawdę nie wymagam od tego samochodu dużo. Chciałbym, żeby normalnie jeździł, skręcał. I to tyle, co ja od niego chcę. Kurde. Dobra, to spadaj. Dobra, dobra, na autosave nie narzekam, on jest spoko. On jest naprawdę spoko.
Dziękuję. Myślałem, że to lżejsze jest. A, tu nic nie ma. Tu? To jest puste, świetnie. Coraz lepsze rzeczy. O, jeszcze jedna beczka. Ciebie nawet nie sprawdzam i tak jakiś syf. Okej. Tego się tutaj nie spodziewałem. 56 litrów diesla w jakimś małym rosyjskim sklepie. Jak ktoś czyta cyrylicę, proszę bardzo, to może mi przeczytać, co tutaj jest napisane. Co prawda brakuje jednej litery, jeśli dobrze widzę. Więc może nie być czytelne w pełni. Ale ktoś może, jeżeli czyta cyrylicę, może powiedzieć, co tutaj jest napisane. Jeżeli ja dobrze wnioskuję, że to jest rosyjski. Ale na 90% jestem pewien, że to jest rosyjski, ewentualnie ukraiński, ale to są... Nie wiem, czy kogoś obrażę, mam nadzieję, że nie. To są dość podobne języki jednak. Znaczy, ja tutaj nie jestem jakimś filologiem, nie? Ale tak mi się wydaje, że one jakieś mega odmienne nie są. Państwa są jakie są, tak? Bardzo się różnią poglądami, jak obecnie widać. O Boże, czego ty tak szybko jedziesz? Ale język jednak mają podobny. No ale co, dobra. To po prostu tak dodatkowo, nie? Jak ktoś rozumie cyrylicę, jest w stanie ją przeczytać, to ja się chętnie dowiem, co jest tam napisane. Znaczy obstawiam, że tam jest napisane coś w stylu, że sklep, czy coś takiego. A, dobra, w końcu nie wziąłem tej chłodnicy, bo mogła tam być, ale trudno. Nie. Gdzie jedziesz? Dobra, bo ja tutaj przerywniki stosuję co trzecie zdanie. Ech. Dobrze. Tak? Tak. Kurde, ja już zapomniałem, o czym mówiłem. A, że ten sklep obstawiam, bo to tak myślę, że to jest sklep. Kiedyś był. To na nim jest coś napisane w stylu właśnie sklep. Sklep wiejski, czy jakiś takie, jakiś market. Jakiś taki mały coś, tak?
Coś pewnie kojarzącego się z wsią albo takim sklepikiem. Ale cyrylicy nie potrafię przeczytać. Kiedyś się chciałem nauczyć, co prawda nie czytać, ale po rosyjsku mówić. Ale się w końcu nie nauczyłem. I naprawdę, nie pytajcie mnie, dlaczego po rosyjsku, bo nie mam bladego pojęcia. Czego akurat rosyjski? Naprawdę, to jest tak średnio funkcjonalny. Znaczy funkcjonalny. Użyteczny język w Europie. Ale dobra, bo ja tutaj gadam w ogóle w tej grze. Ja wiem, że tutaj mógłbym się skupić na rozgrywce, komentować, co tutaj jest, ale tu nie ma co komentować, nie? Więc po prostu The Long Drive możecie tak przyjąć. Ja tak przyjąłem już. Że jest to po prostu seria dłuższa, najdłuższa na tym kanale jak na razie, która po prostu służy do mojej gadaniny. Ja sobie gadam. Wam jeśli się chce, to słuchacie. Podejrzewam, że wam się nie chce i wcale się nie dziwię. Bo moje gadanie to w realu też ludzi nudzi. Niektórych. Znaczy po dłuższym czasie to każdego by znudziło. Więc tutaj to nawet możecie mi napisać szczerze, że nudzę, przynudzam w sensie tym gadaniem. I nie będę zaskoczony. Jest jakiś domek może? Czy tutaj na razie nic takiego ciekawego już nie ma? Chyba nie ma. Czy to jest droga? Nie. Czego ja tak zasuwam? O nie!
W takim wypadku weźmie się to. Normalnie bym tak nie robił. Oczywiście pozbierałbym to wszystko. Ale było widać, jak sobie koło jedno poleciało do przodu. Konkretnie. A tam jeszcze z górki, więc jeżeli by wylądowało w taki sposób, że może się toczyć, to by się potoczyło. Więc nie. Dziękuję. A przynajmniej chłodnicę będę miał. Jakieś plusy. Boże, pierwszy raz się wyłożyłem od jakichś 4 odcinków. Jest moc. Mimo że wcale nie chciałem. No ale dobra, no. Jak na ten film to już w sumie tyle będzie. Krótki, tak jak mówiłem, kolejny film. Jak wrócę, to będzie niedziela. To będzie dłuższy, nie? Też z The Long Drive'a pewnie. Bo ten jest... Nie wiem, on ma 20 minut maksymalnie. Więc dziękuję wam, chcę wam po prostu oszczędzić patrzenia na 5-minutowe wczytywanie się gry. Dodam tam, ile przejechałem, pewnie z 20 km maksymalnie. Dobra, ale bo znowu przerwam. Dziękuję wam, mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało i że was nie zanudziłem. Miłego wieczoru, no i pa pa.